Siemanko, z tej strony Stępel. Jak widzicie, to jest Gimp. Jako iż jedna osoba bardzo mnie prosiła o poradnik do Gimpa, to dzisiaj będzie pierwszy poradnik, niedługo się pojawi kolejny poradnik i będzie tak cały czas, i będzie kilka poradników pewnie z Gimpa. No ale tak, dzisiaj zrobię miniaturkę. Rozmiary do miniaturki są w HD przeważnie, ale niektórzy robią w Full HD. Ja robię w HD, czyli 1280 szerokość i wysokość 720. Oczywiście tutaj to trzeba zaznaczyć, nie to, to. Jeżeli to już zaznaczymy i stworzymy nową warstwę, to będzie trzeba coś zrobić. A ja muszę zrobić cięcie, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu i trzeba coś zrobić. Dzisiaj zrobię miniaturkę do CS-a, więc wpiszę sobie w Google Grafika CSGO na przykład map. Dobra. I teraz trzeba jakoś znaleźć. Na przykład, nie wiem, tutaj jest Dust 2. <clears throat> No i teraz sobie wchodzimy tutaj. Jeszcze pokażę. Naciskamy prawy przycisk myszy, edycja, wklej jako nowa warstwa. Jeżeli to już zrobimy, to widać, że jest brzydki obraz, dlatego trzeba sobie pomniejszyć do tej rozdzielczości HD. I jak już to zrobimy, to wtedy mamy coś takiego. I więc tak, jeżeli już to zrobimy, to można w sumie troszkę powiększyć, dostosować każdy do siebie. I ja przeważnie robię rozmycie, filtry rozmycie, rozmycie Gaussa i daję stopień coś około 10. Każdy sobie właśnie dostosuje tak samo. No myślę, że będzie 8 dobrze. Później naciskamy prawym przyciskiem myszy tutaj. Jak są warstwy, to wygląda coś takiego. Prawy przycisk myszy i dopasuj warstwę do wymiarów obrazu. To jest tutaj. Następnie najlepiej sobie dać jasność i kontrast. Sorki, że się plątam. I sobie powiększamy go po prostu. Myślę, że tyle. Do 30 w sumie wystarczy raczej. I ja zmniejszam zawsze jasność na... No w sumie różnie, to trzeba sobie właśnie też dostosować. Gdy to zrobimy, to trzeba dodać jakiś tekst. Najlepiej, żeby był na cało, żeby sobie dostosować tutaj właśnie na całe wymiary całego obrazu. I tutaj już mamy. Wtedy wpiszemy tekst. Ja napiszę, nie, w sumie nie wiem, napiszę Napisałem turniejowy na DS2. Jak coś, to nie piszcie w komentarzach, że źle napisałem czy coś, bo ja gram w CS-a, nie znam się w sumie, zbieram dopiero na niego. No i tak. Później trzeba dobrać oczywiście czcionkę. Ja teraz wybiorę sobie, tutaj jest Big Noodle Cheating. W sumie tak, wybiorę ją. Jeszcze właśnie tutaj wam tylko powiem, że justowanie wybrałem na środkowe. Żeby to zrobić, trzeba zaznaczyć cały tekst, czyli najlepiej Ctrl A i sobie tutaj w tych, tutaj to się nazywa, że to jest do edytowania danej czynności i justowanie daję wyśrodkowane. Gdy to już zrobię i wybrałem czcionkę, to ja robię tak, że jak jest ten dolny tekst mniejszy, że jest na przykład, nie wiem, że nie jest taki, że jest większy od tego, co jest na górze, to wtedy go zaznaczam i go po prostu powiększam. I teraz tak, jeżeli to już zrobimy, znaczy to tak jak też mówię, każdy jak chce, ja robię teraz tak jak robię. Zmniejszam sobie jeszcze tutaj, jak widzicie, to jest, żeby było, że jak są daleko od siebie literki, na przykład, że są tak, już tylko zmniejszę sobie. To jest, że jak są od siebie odległe, czyli że są w sumie tak jakby na siebie, trzeba sobie też właśnie dostosować. Ja myślę, że wybiorę na razie sobie 50. Chociaż w sumie nie, bo tak i tak będę tą warstwę od siebie odrywał. O, jeszcze jak się wam tak zrobi, że to się tak oderwie jakby od tego, wtedy to zamykamy, naciskamy tu ten trójkącik, dodaj kartę i opcję narzędzia. Dobra. Wszystko sobie pokoloruję na biało, czyli zaznaczam cały tekst, Ctrl A i tutaj jak jest kolor, to sobie tutaj po prostu zmieniam jaki chcę. Dobra, teraz sobie narzędziem ten odręczne zaznaczanie obszarów. Zaznaczam sobie dolny tekst. Właśnie dlatego tam przedtem tą odległość od siebie nie zmieniałem. Naciskam prawy przycisk myszy w dowolnym miejscu, zaznaczenie, oderwij. Gdy to zrobimy, to wtedy naciskamy tutaj, gdzie są warstwy i tworzymy nową warstwę. Gdy to już zrobimy, to ja sobie zrobię tak, że tutaj ten na dole tekst będzie po prostu żółty. Czyli ja sobie zrobię tak, że powiększę o jeden stopień, czyli to jest edycja, zaznaczenie powiększ i o jeden piksel. I teraz tak, wybiorę sobie kolorek, ten żółty. Ja sobie wybiorę stąd i lekko go tylko przyciemnię. I teraz tak, gdy już go wybrałem, to wtedy naciskam edycja, wypełnij kolorem pierwszoplanowym i się kolor zmienia. Teraz zaznaczenie brak i tak, kanał alfa na zaznaczenie, zaznaczenie zmniejsz 5, no niech będzie 5. I wybieram ten sam kolor, tylko że tutaj, w drugiej palecie.
I tutaj i biorę, żeby był lekko ciemniejszy, czyli tutaj będzie taki jasny pomarańczowy. I teraz ten gradientem, czyli to wygląda tak. Biorę od tutaj tych kresek, co się tak ciągnie, od góry do dołu. I nakłada się taki gradient. Tak samo robię z tym, tylko że biorę kanał alfa na zaznaczenie. Że tekst jest mniejszy, to wezmę mniejsze zmniejszenie, czyli to tutaj dałem sobie 3. Tutaj jak naciskamy, to się zmieniają te kolory. I zamiast tam żółtego tutaj dam po prostu biały i szary. I tak samo od góry do dołu. I proszę bardzo. Teraz tak. Przeciągam sobie ten tekst w dół. I on jest pod tą warstwą, czyli że ten tekst się będzie pod tym chował. A jeżeli chcemy, żeby on wychodził na wierzch, czyli na niego nachodził, to wtedy tutaj tą warstwę naciskamy z tym tekstem, co jest na górze, i strzałkę w górę. I wtedy jak zjedziemy na przykład na dół, to jak już widzimy, jest na tym tekście. Ja przeważnie daję, że to jest pod, jak to chcę. Ja daję, że jest troszkę pod. I teraz tak. Dopasuję sobie warstwę do wymiarów obrazu, tutaj tak samo. Naciskamy na dolny tekst, znaczy się na dolną warstwę, czyli na ten tekst, który jest na górze. <clears throat> Bierzemy światło i cień, rzucanie cienia. Mi się to teraz bardzo zaczęło podobać, że jest ten cień trochę większy. Więc przesunięcie X i przesunięcie Y dajemy na 0 i promień rozmycia zalecam 30. Krycie 100 i dopuszczalne powiększenie odznaczamy. Gdy to zrobimy, to naciskamy na warstwę z tekstem, nie z cieniem, nie z tym. Jak tutaj właśnie naciśniemy na oko, to wtedy to się kryje, a jak naciśniemy z powrotem, to się pojawi. Naciskamy na to i połącz w dół. Wtedy ta warstwa się połącza. Jak widzicie, znika i cień, i tekst. I nie wiem, z 3 razy myślę, żeby były 3 warstwy takie. Teraz łączymy wszystko w dół, duplikowanie, czyli tym. No jeszcze raz. I teraz tak samo zrobimy z tym tekstem, czyli filtry. I nie trzeba tam ten ponownie, tak? Tylko tutaj piszę filtry, powtórz rzucanie cienia. No i robimy to samo. <clears throat> Gdy to zrobimy, możemy połączyć ze sobą obydwa teksty i nieco powiększyć nasz tekst. Teraz mniej więcej damy sobie na środek. Dopasujemy warstwę. I miniaturka już tak jako tako wygląda. Można oczywiście tekst powiększyć. Ja to powiększę lekko. Dobra. Teraz sobie wyśrodkuję tak mniej i więcej. Myślę, że jest.
Teraz będzie ok. I tak. Oj, teraz tutaj, dobra. Już miniaturka w miarę wygląda, ale możemy jeszcze coś do niej w sumie zrobić. Możemy lekko przekręcić tekst, obrócić znaczy się. Robimy to tym narzędziem, gdzie są takie dwa prostokąty i strzałki. I lekko sobie go obrócę. Dopasuję tekst do wymiarów obrazu. Teraz tak, zduplikujemy sobie warstwę z tłem. I to jest schowek tak ogółem, można sobie połączyć to z tłem i nic się nie stanie. Duplikujemy tą warstwę. Na tą na górze kanał alfa na zaznaczenie. Zaznaczenie zmniejsz. Tutaj sobie każdy też musi dostosować. Ja sobie daję 15. No w sumie możemy dać sobie jakieś 18. I zaznaczenie można sobie zaokrąglić, czyli dajemy w zaznaczenie zaokrąglenie. I tutaj jak coś mam na pasku teraz to. I dajemy sobie promień zaokrąglenia. Myślę, że właśnie też 8. I jak widzicie, teraz ten. Jest tak jakby ramka będzie zaokrąglona, lecz ja jej nie używam. Wolę sobie używać taką kwadratową. Dobra, jak mamy to zaznaczenie, to jak widzicie, tutaj nie ma tych pasków na bokach. Czyli jest zaznaczony ten tak jakby środek. Naciskamy edycja, wyczyść i teraz zaznaczenie odwróć, edycja, wypełnij. Tutaj zależy, gdzie mamy biały. Jak naciskamy to, to mamy biały, jak tutaj strzałkami to się zmieniają te kolory. I teraz tak, edycja, wypełnij kolorem tła, jak widzicie tutaj jest biały. Teraz dajemy zaznaczenie brak, filtry, światło i cień, rzucanie cienia. Powtarzamy rzucanie cienia, nic nie zmieniamy, jeżeli tak jak ten, mieliśmy tak jak na tekście. I teraz tak, nałoży nam się cień. To tutaj jest kopia tła, to się nazywa u mnie teraz. Zależy, czy połączyliście te warstwy, czy nie. Połączacie tą ramkę z cieniem. Dopasuj warstwę do wymiarów obrazu. I tutaj jak mamy tryb zwykły, to dajemy na miękkie światło. Jeżeli ta ramka jest u Was za mało widoczna, tak jak teraz u mnie, to sobie po prostu możemy ją zduplikować. Ale teraz widzicie, jak się połączy, to jest taka ten sobie. Czyli najlepiej nie połączać, a jeżeli nie lubicie mieć tak, jak że jest tutaj dużo miejsca, to naciskamy prawym przyciskiem myszy, nowa grupa warstw. Tutaj naciskamy prawym przyciskiem myszy, modyfikuj atrybuty warstwy i piszemy sobie na przykład ramka, ramka. I teraz to przeciągamy tutaj na ten folder, tak jakby. A jeżeli... A, poczekajcie, bo to chyba trzeba... No nie może mi się teraz przesunąć, ale ogółem jak się na to przesuwa, to powinno się wam wtedy... Ten. Powinno to się wam tak jakby schować tam i z tym robicie tak samo. No i ogółem myślę, że taka miniaturka jest ok. Można by ją lekko jeszcze przyciemnić, zwiększyć kontrast.
No i według mnie jest już spoko. W sumie mi wystarczy w sumie jedna ramka. Teraz sobie wszystko w sumie nie połączę, bo on się wtedy właśnie robi ta ramka taka. Łączę sobie tło z tym. No i tak. Możemy sobie jeszcze lekki kontrast właśnie na to nałożyć. I myślę, że miniaturka jest ok. Taka prosta. Robiłem ją, nie wiem, naprawdę nie wiem, bo nie patrzyłam na czas. Ale jeżeli Ci się filmik spodobał i Ci pomógł, to zostaw łapkę w górę. Filmik możesz udostępnić w sumie, polecać innym i mam nadzieję, że Wam pomogę. Ja się z Wami żegnam. Siemanko.